Gmina Dywity zaprasza na 24. Kiermas Warmiński w Brąswałdzie. Wydarzenie tradycyjnie rozpocznie msza święta o godzinie 12 w kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. Po uroczystości religijnej pochód wieńcowy przemaszeruje na Polanę nad Łyną, główne miejsce wydarzenia. Jak w ubiegłych latach, podczas święta plonu odśpiewany zostanie hymn Warmii, będzie podsumowanie prac polowych i dzielenie dożynkowego chleba, rozstrzygnięcie konkursów na stoisko sołeckie, wieńca dożynkowego, na superplon, najlepszy chleb i ogarniec kłobuka. Jak zawsze nie zabraknie kuszących smaków i zapachów. Na swoje stoiska zaprasza aż 8 sołectw. Będą warsztaty rękodzielnicze i atrakcje dla dzieci. Na polowej scenie wystąpią zespoły ludowe Spręcowia i Folkownia. Będzie orkiestra Dęta GOK Dywity, Ania Broda i Przyjaciele. O godzinie 18:30 wystąpi gwiazda wieczoru, legenda polskiej sceny muzycznej Papa D. Zespół, który w latach 80. i 90. podbił listy przebojów pod nazwą Papa Dance, do dziś cieszy się ogromną popularnością i rozgrzewa publiczność w całej Polsce. Hity takie jak Nice Story, Olala, Nasz Disneyland czy Maxi Single od lat goszczą na parkietach i wciąż porywają do tańca. Kiermas w Brąswałdzie już w najbliższą niedzielę, 7 września.